Bardzo często słyszymy od naszych klientów, że y, faktycznie y, współpracują w grupach kapitałowych, wysyłają dużo dokumentów pomiędzy spółkami zależnymi, y, mają swoje oddziały w różnych krajach i no bardzo często też mają jednak tą architekturę rozproszoną. I ich jedynym marzeniem, albo jednym z istotnych marzeń jest to, żeby mieć jedno narzędzie, z którego te procesy startują. I myślę, że to jest ta wartość Webcon i Autenti, że z, faktycznie z systemu Webcon można wystartować proces, który może być uniwersalny. My to nazywamy w Autenti procesem generycznym, gdzie można utworzyć proces, który będzie działał w sposób powielalny dla różnych spółek w grupie, międzynarodowo. Autenti jest dostępne w dwudziestu czterech językach. Platforma jest dostępna, w związku z czym no, jest to łatwe dla kontrahentów, żeby móc zrealizować taki podpis. Dodatkowo no, w Europie mamy ponad sto siedemdziesiąt dostawców kwalifikowanych i na Autenti faktycznie można podpisać dokument każdym podpisem kwalifikowanym, niezależnie od jakiego dostawcy pochodzi, a dodatkowo jeszcze każdym rodzajem podpisu, czy to jest podpis zwykły, czy to jest podpis zaawansowany, czy kwalifikowany. Dodatkowo też wydajemy na żywo online jednorazowe certyfikaty kwalifikowane dla odbiorców, więc tak naprawdę można sobie wyobrazić, że jesteśmy w stanie zaopiekować każdy scenariusz podpisywania, który firma ma. I mówiąc dalej o tej strategii, to jest właśnie dla naszych klientów bardzo wartościowe, że z jednego narzędzia startują proces generyczny, dostępny w wielu językach, działający skutecznie, zgodnie z prawem we wszystkich krajach Europy, ale i też nie tylko, bo mamy też klientów poza Europą.